Cześć, z tej strony ja, witajcie w World of Warships, a przed Wami Kongo. Kongo, czyli piąty tier japońskiego pancernika. To już jest pierwsza perełka w linii. Wreszcie sprzęt pierwszej klasy. Pancernik, który jest wyposażony w działa 350 mm. Co więcej, mamy takich dział 8. 4 wieżyczki obracające się na każdą burtę. Jeśli płyniemy przed siebie, możemy strzelać z dwóch, czyli czterech dział. To samo tyczy się płynięcia do tyłu. Dodatkowo mamy trzy samoloty zwiadowcze, które możemy wystrzelić w dowolnym momencie. Jak widzicie, nasz samolocik już lata. Samoloty te dają to, że możemy sobie na spokojnie powiększać zasięg widzenia i strzelać na daleki dystans do przeciwników. Tutaj macie pierwszą bitwę, czyli jeszcze nie mam niczego, dlatego no, będzie więcej hit pointsów, będą lepsze działa, będzie okręt szybciej płynął i myślę, że nagram 4 bitwy, nim pokażę, albo 3, jakąś długą jedną. No tutaj w każdym razie pokażę tą i następną drugą. Zobaczymy, jak będzie. Dwie pierwsze bitwy na gorąco. Jeśli chodzi o grę pancernikiem już tej klasy, czyli okrętem, który jest, jak nie patrzeć, o, zobaczmy, jak tutaj będą te pociski w ogóle latać. Okręt tej klasy to już jest spore zagrożenie dla większości przeciwników. No to bo tutaj wystarczy już taka jedna porządna salwa, żeby z przeciwnika niewiele zostało, jeśli to dobrze, ładnie trafi.
The enemy team has taken the lead.
Płynie tam pancernik, czwóreczka i piąteczka. Znowu w stronę wyspy zawracam za bardzo. Trzeba się troszkę nakierować. I zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Trzy salwę może oddamy z tych pocisków podpalających. Zobaczymy, jakie tutaj to wyrządza efekty. Czy jakieś masakryczne, czy nie. Więc potestujemy sobie standardowo na początku wszystko, żeby to sprawdzić w praktyce. Podejrzewam, że z pancernika będzie się walić tylko z tych drugich, bo mają one znacznie więcej obrażeń.
No chyba że będzie tak, że po prostu no, zaczniemy walić same kryty. O, olala. Kogo witam, kogo goszczę. Pierwsza salwka, zobaczmy.
Enemy cruiser destroyed.
31 tysięcy. Nie powiem, na strzał. Biedny St. Louis, ale już coś mówiłem o tych okrętach. Bardzo, bardzo dobre są one, jeśli chodzi o atak na pancernika. Przykład był przed chwilą. O, proszę, mamy pancernik starszej klasy. Tym razem przeciwpancerne. Poszły. 11 400. No ładnie, ładnie wchodzimy w tą bitwę, nie da się ukryć. Wygar jest po prostu przedni. Ktoś tu próbuje fikać. St. Louis 2. Dwie torpedy już na niego idą, więc chyba nie, nie trafiły. Stój, St. Louis, nigdzie się nie wybieraj. Ja już tutaj dla ciebie prezencik dostarczam. Jak widzę, złapałeś ładnie.
Enemy cruiser foundered.
No cóż mogę rzec, pierwsza bitwa, a zapowiada się już całkiem konkretnie. Jeszcze w międzyczasie jakiś samolocik spadł. Tutaj obrona przeciwpowietrzna istnieje i jest naprawdę porządna, jak widać. No, zobaczmy, zobaczmy. Jeszcze ten pancernik tutaj chce, idzie z nami w burtę, w burtę. Zobaczmy, zobaczmy, co on kurczę robi. Nie, robi zwrot. Warto zaczekać, aż go skończy, wtedy mu walnąć. Zapłaci za niszczenie mojego rewelacyjnego okrętu. O, dawaj, dawaj, dawaj. Kurczę, mapa mi się skończyła z tego wszystkiego. Zobaczmy, jak ta salwa. Namierzymy się od razu już troszkę na następnych gości. Ale plewnie weszło. No nic. Nie wszystko może wchodzić za 30 tysięcy jak w San Luisa. Chociaż nie miałbym nic przeciwko temu. Louis, zostań razem z nami. No niestety Louis udał się na słuszne wakacje. Starodawnym okrętom mówimy zdecydowane nie. Tutaj mamy nową technologię i to jest przyszłość. No Kongo ogólnie był naprawdę rewelacyjny. Jak na swoje czasy po prostu miał masę zastosowań bardzo nowoczesnych.
No właśnie na tyle nowoczesnych, że inne kraje zrobiły wielkie oczy, inne potęgi morskie, jak zobaczyły tego pancernika. No tutaj mamy braciszka. Patrzmy, czy wpłynie pięknie w naszą salwę. Dobrze idzie. Nieźle, nieźle. No naprawdę, kurczę, jak na pierwszą bitwę to grubo. Grubo się dzieje. Spore obrażenia. Na dzień dobry. No, stawia się braciszek. Trzeba będzie zrobić popraweczkę. No to kolejna salwka.
Our team has taken the lead.
O, słabo. Trochę bardziej w lewo trzeba było. Dobra, my już będziemy powolutku, powolutku przygotowywać się. No brzydko nas traktuje, brzydko. Dobra. Teraz powinno być lepiej. Widzicie, no czas przeładowania tutaj na pancerniku jest już znaczący. No niemniej te salwy, jak już dobrze wejdą, to też są niezłe. No kurczę. Tak ładnie weszła pierwsza, a teraz takie plewy. Dobra, czas troszkę do gościa podpłynąć. Zobaczymy, co on będzie robił. Się za bardzo oddala. No właśnie, dalej tam zmienia kierunek, po prostu spada. A jeszcze chyba chcę też razem strzelimy tak, chociaż może jeden pocisk wejdzie. Za 130, wow! Wow, jak on ma 50 tysięcy życia, to za 130 myślę, że trochę tych pocisków będzie musiało w niego uderzyć. No, lepiej walić za 8700, tak mi się wydaje. O! Nagle zginął. Domyślam się, że jakaś salwa torped poszła i tyle go było. On chyba wolno płynie ten koleś. Dobra, zobaczmy. Czy to wejdzie? Powinno wejść. Nie. Jednak nie.
Dobra, tutaj jeszcze jakiś krążownik nam chce pomóc. Ło! Cytadela Bonsai, tak jest, i 10 tysiaczków, to lubię. No, gościu już chyba na wstecznym, jak zobaczył torpedy. No, niestety żadna z nich nie trafi. No ale może z drugiej burty. Chociaż nie wiem, czy ma na drugiej burcie. W każdym bądź razie torped nie posiadamy, ale posiadamy 350, które nie są wiele gorsze. 4,5 tysiaka i nie ma wieżyczki. Miło i przyjemnie. I dwie torpedy na kursie, bo go zatopią przede mną, ale strzelić strzelę, żeby nie było. Torpedy też na naszym kursie. Fantastycznie. Dwie łapiemy.
Our victory is in sight.
Niestety. Nie, jedno tylko.
We're hull below the waterline.
Aha.
We're flooding quickly.
Dobra, chyba nic więcej w nas nie walnie, więc można przede wszystkim troszkę się naprawić i drugie zatrzymać.
Problem solved, sir.
Ktoś przybił do brzegu. Zatrzymać wyciek. Dobra, dobra, skoncentrujemy cały ogień. Zobaczmy, czy coś z tego ładnie wejdzie. Jogi. O, bardzo daleko jest. Kurczę, ktoś go rozwalił? Nie. Właśnie, dwa tysiaki. No ale zawsze coś, ogólnie już się tego całkiem sporo nazbierało. Tutaj bardzo ładne obrażenia mieliśmy kilka razy. No i St. Louis. Ach, St. Louis, jak ja cię lubię. Oczywiście mieć naprzeciwko siebie, jeśli gram takim pancernikiem, to naprawdę St. Louis to wymarzony przeciwnik. O, Miyogi, Miyogi, nie śpiesz się, kurczę. No cóż, pierwsza bitwa skończona. No i widzicie, było ostro i no 131 tysiaków zarobiono, to już są konkrety, naprawdę niezłe. I tak to wygląda. Dobra, czas na drugą bitwę. Okej, płyniemy. Jak widzicie, gra stwierdziła, tak jak mówiłem, no koleś za bardzo szaleje, trzeba go uspokoić. Najlepiej mnie uspokoić, rzucając mnie jako jedyną piątkę na siódemki, ósemki, żebym znał swoje miejsce. No, pierwszy raz gram na siódemki, ósemki, bo to moja pierwsza piątka. Podejrzewam, że może być nieciekawie. Jak widzicie, też nowa mapa, też pierwszy raz na niej. Coś leci w moją stronę.
Na szczęście nie wpadło. Coś tu sobie chamsko przecina mi na dzień dobry. W dodatku nawet nie chcę, kurczę, zrobić korekty kursu. Kolego, masz tutaj siódemkę bodajże. No właśnie, a grasz jakbyś miał dwójkę. <clears throat> Teraz będziemy tutaj parę dobrych chwil cmoknięci. A jak widzicie, no pierwsza bitwa poszła nieźle, więc od razu stać mnie już było na kupienie kadłubu nowego. I już z 49 tysięcy zrobiło się 54 100, czyli jeszcze lepiej, jeszcze więcej. I to mi się podoba. No jak na razie tutaj te salwy na niecelne. Dobra, to daleka, daleka korekta powinna być. Zobaczmy. Lepiej nie, poszukajmy czegoś innego. No, koleś znowu. Ależ ty pływasz. Dobra, tutaj będą lepsze cele. Jeśli nie znikną. No, strzelanie na taki dystans to już jest wyższa szkoła artylerii. O, zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Weszło. 3. Nie najgorzej. No, w nas też weszło i to za więcej niż 3. Prawda, strzały może nie, ale... Ta naprawa chyba była zbyt pośpieszna, ale niech stracę. Tam jest główna baza. No w tej bitwie, moi drodzy, raczej jakiś mega power waffle to ja nie będę. Czy się będę starał to przeżyć i coś tutaj uszczknąć. O, ktoś... Kurczę, ale goście grają na siódemkach? Poważnie? Tam zero zagrożenia przecież tam było. No, zamyślił się. Chyba że gościu gra tylko na celowniku. Statek płynie gdzie chce, robi co chce, a gościu w trybie celowniczym. Ostro, ostro! Dobra, zobaczmy, zobaczmy, kurczę. Nie trafiła ta salwa. Za daleko był, szkoda. No tutaj jakiś niszczyciel jest dosyć blisko. Trzeba uważać, bo zaraz stąd torpedy mogą pójść. Kurczę, kolejny. Stoi w miejscu niszczycielem. O, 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 o. Nawracaj, nawracaj, nawracaj. Tak chyba nie.
Cóż, wejdzie? Ale bzdet. Dobra. Troszkę to poczuł. Nawet oddał. Może to nie on. Dobra, ktoś go rozwalił bardzo dobrze, bo taki niszczyciel tutaj to nie jest wskazane, żeby sobie pływał bezkarnie. Strasznie duża mapa. Strasznie duża mapa. No i całkiem fajna, klimatyczna. Takie tutaj Antarktydy. Właściwie Antarktyda była jedna. A w tych klimatach mroźnych, albo gdzieś tam jakieś okolice północnej Rosji. Kurczę, czego mi ktoś wieżę rozwala? Kolejny gościu na wstecznym. Ten jest dosyć szybki. No jak widzicie, tutaj ten przeładunek dział swoje trwa. Kurczę, akurat teraz postanowił jednak do przodu. No trudno. No, ja się chyba schowam. Ale dobra, przynajmniej bazy już nie kapuję. No, liczyłem, że może jeszcze gdzieś tam zaryję, ale nie. Nie zadokował do portu. No, tutaj to naprawdę jest gdzie się bawić chowanego. Wszędzie te okręty pływają i pływają. Jest i Kongo przeciwnika. Wreszcie ktoś z moich czasów. No to strzelam do ciebie. Na razie wyrównana bitwa. 4 okręty u nas pod wodą, 4 u nich. Dobra, coś tam za 500. Wow. Wow, normalnie. Dobra, zbliżam się pomału, kurczę, do całkiem niezłego zgrupowania sił przeciwnika. Fuzo, szósteczka, pancernik.
No fajnie, 5 okrętów. No, jakoś mega szybko nie płynie. No, zobaczmy, czy to wejdzie. Elegancko, 17 tysiaków to już jest dobry konkret. Ładuj, ładuj, jeszcze będzie można go dobić. Nie. Biedny Fuzo nie wytrzymał tego. O, tu też kogoś mamy, kto się chowa. Ten płynie do przodu, ale nie opłaca się w niego walnąć. Po prostu pociski go miną. Ten gościu byłby dobrym celem, tylko o właśnie. No ale tu, bo on już chyba zaczyna, no o, no niestety, znowu zaczął do przodu. Trzeba było jednak znacznie, znacznie przed nim walnąć. Cwaniak. No cwaniaku, nie wiem czy wiesz, ale Cwaniak to był taki jeden, takiej fajnej polskiej komedii i źle skończył. Kurczę, ktoś go rozwalił. No źle skończył. <laughs> Nie ja go rozwaliłem, ale skończył fatalnie, tak jak cwaniak, strasznie obity. Nawet klamka nie pomogła. Dobra, zobaczmy tego gościa. Muszę już tutaj zmienić kurs niestety i 4 działa nie będą walić. Ale to może wejdzie. Szansa jakaś jest. Jedno trafienie, ale nie najgorsze. Nie za 200 jakieś, tylko konkret. Dobra, trzeba zmienić pozycję, wiesz. Obrócić się ładnie na tą stronę, bo teraz będziemy się w razie czego skręcać w prawo. Więc już na zaś, widzicie, obrót tych kolumbryn, kurczę, trwa. I tutaj przy grze pancernikiem, moi drodzy, myślimy na pół minuty do przodu, a najlepiej na jeszcze dłużej. No, bo każda tutaj operacja jest czasochłonna. Jeśli ktoś nas zaskoczy, no to może być pozamiatane. Oczywiście tutaj mamy działa pomocnicze dodatkowe, które na bliskiej wymianie, tam one już zaczynają się włączać przy chyba 3 kilometrach czy 2.
Przynajmniej większość okrętów tak się włączają. Nie wiem, czy może tutaj mają większy zasięg, kurczę, nie patrzyłem. W każdym bądź razie, oho, ktoś płynie. Mogą one nam skutecznie pomóc. Dobra, mamy siódemkę. Piątka na siódemkę. Pełny ogień. Żeby w nas nie wali. Wow! Wow, no pewnie, że heavy 19 tysiaków dla siódemeczki. Poczuł to ładnie. Kurczę, zapowiada się kolejna wygrana. No i teraz na co mnie rzuci? Na dziesiątki? Jasny gwint. Niedobrze, niedobrze. <laughs> Ale masakra, dobra. Musimy gościa dobić. Będę pierwsza zniszczona siódemka piąteczką. I to nie byle co, bo też pancernik. Jasny. 5 strzałów 650. Jakaś kpina normalnie. Te losowania to kurczę, nie wiadomo, o co w nich chodzi. Czemu tak śmiesznie mało dało? To zwolnię, to jakiś zwiadowczy samolot, to nieważne. Teraz skupimy się trochę bardziej, by weszło w tę kolumnę dowodzenia, cytadelkę. Idzie? Weszło. Weszło od razu lepiej, 10 tysięcy, poczuł to dobrze. Dobra, i tutaj się schowamy, mój drogi. Mam nadzieję, że nikt cię nie rozwali. Jak tutaj wypłyniesz, to ci zdjęcie strzelę i tyle cię było i będzie historyczne zwycięstwo Nagato na kolanach. Zobaczmy, zobaczmy. Jest. Łap, twoja ostatnia salwa, chłopie. Poszło. Tak jest. Do widzenia, proszę pana. No, ładnie się układają tutaj, kurcze, gry. Tak więc jak już szukacie dobrej piątki do zarabiania, to nieśmiało polecam może tę. Naprawdę jak jest w stanie walczyć z siódemkami, to... No i przede wszystkim widzieliście, te salwy są w stanie przywalić 35 tysięcy obrażeń. Na przykład dla biednego San Luisa. Pozdrawiamy wszystkie San Luisy i zapraszamy zawsze, żeby płynęły tak bardzo ładnie burta w burtę z nami. Pójdziemy chętnie na wymianę z ich śmiesznych działek. To jest to, co lubimy. Dobra, został ostatni koleś, więc no fantastycznie. Pierwsza, druga bitwa jak dla mnie okręt naprawdę, który warto sobie w doku zostawić. No oczywiście może tutaj <laughs> zanim gra wyjdzie dostać nerfy, nie wiadomo jakie i być niegrywalny, ale na tę chwilę jest to naprawdę pierwszy masakrator tutaj jakiego widzę.
No i gra nim naprawdę przynosi dużo, dużo uśmiechu na twarzy i dużo satysfakcji. Zwłaszcza jak się celnie strzela, no efekt jest naprawdę zadowalający. O, należyte póki co ma miejsce tutaj. O, ciekawe będą amerykańskie pancerniki, ciekawe jaki będzie odpowiednik Amerykanów na tym tierze. No ale to się dowiemy, podejrzewam, nie tak szybko, chociaż z drugiej strony czas szybko leci. Pytamy, czy będą kapować, czy chcą gościa dobić. Bo mi to bez różnicy. Ja swoje zrobiłem jak na piątkę. <laughs> Jestem bardzo zadowolony i na drugą bitwę ja, kapitan, nie ma problemu. Nie ma problemu, dodatkowa banderka wskoczy jeszcze. Jak kapitan mówi ja, to będzie ja. A jak widzicie, Niemcy też grają w tą grę. <clears throat> Przywalę sobie za to w tą wysepkę. Ładny strzał, rozkruszyłem lód. Możemy otwierać szampana. Lód już jest. No i tyle, moi drodzy. Już tutaj kończy się kapowanie. Myślę, że jak na dzień dobry, pierwsza i druga bitwa dla Was wyszły całkiem fajnie. Mi osobiście okręt się strasznie podoba. Zobaczcie, kolejny zarobek pod rząd, powyżej 100 tysiaków, mega konkret i kurczę, jesteśmy czwarci jak na piątkę. Dzięki za oglądanie. Hej!